Siema, jestem xVelCoSteRx, a to jest mój pierwszy odcinek na temat boostów. Pokażę wam przydatne i ciekawe miejscówki, o których mam nadzieję, że nie wiedzieliście, oraz takie, które mogą wam pomóc w zbliżających się rankedach. Na pierwszy ogień pójdzie mapa Miasto Duchów. Jako druga będzie mapa Kopalnie, z dwoma naprawdę interesującymi boostami. A jako ostatnia będzie nocna wersja klasztoru z banalnymi wręcz wjazdami. Wjedzie tam nawet to olbrzymie gówno. W skrócie to. Boost na Mieście Duchów na kwadracie A8 jest jednym z moich ulubionych boostów, którego odkryłem przez przypadek, kiedy to krążyłem sobie moim batchatem. Gdy zobaczyłem ten pagórek, moja odwieczna ciekawość wzięła górę i po prostu musiałem na niego wjechać. Jak widać, udało się i dziś jest w tym odcinku. Można się na niego dostać praktycznie każdym mobilnym czołgiem. Wjazd na niego nie jest zbyt skomplikowany, co w połączeniu z jego świetnym umiejscowieniem i chociażby z przeciętnymi umiejętnościami gracza daje pewną wygraną. Pod warunkiem, że spawn czerwonych to nasza baza. Mamy również dodatkową ochronę w postaci dołku, oczywiście nie przed artylerią, bo to dziadostwo ma na nas idealne bicie. W miarę możliwości bądźcie w ciągłym ruchu. Jak widać, mamy przestrzał na niemalże całą mapę. A gdy tylko dostaniemy spota, możemy schować się w dołek za nami. Ta miejscówka jest bardzo użyteczna i z pewnością pomoże wam uratować niejedną bitwę. Z całego serducha ją polecam. Boost na B1 na Mieście Duchów jest przeze mnie traktowany jako możliwość do zaskoczenia przeciwnika jadącego górną częścią mapy, tam przy budynkach. Tamtędy często przejeżdżają jakieś czołgi, ale głównie ciężary typu beton, M103, beczka i tak dalej. Dzięki ukształtowaniu tego boosta możemy szybko się wychylić, oddać parę strzałów i schować się. Możemy również bardzo łatwo stracić połowę HP, bądź nawet się rozbić, co na pewno nie pomoże nam w bitwie. Raczej nie jesteście zwolennikami tracenia i oddawania HP za free, więc uważajcie na tę linienkę. Jadąc dalej mamy tak zwany dołek wybawienia, ale taki od siedmiu boleści, bo niby nas obroni, ale raczej wtedy, gdy mamy jakąś niziutką popierdziawkę, a nie takiego wieżowca. Choć Kromka i Batchat też dają radę, ale temu drugiemu już wystaje kawałek wieży z nadboosta.
I standard. Ruszajcie się w tym dołku, bo arta ma was jak na patelni. I właśnie na tym szczycie można strzelić, zaskoczyć przeciwnika, zrobić jakieś dziwne rzeczy i schować się. Całkiem przydatny i ciekawy boost. A, i jeszcze można go skontrować od strony przeciwników, ale niestety tylko szybkimi czołgami. Na przykład Snakebite. No i myślę, że z grubsza to tyle w temacie tego boosta. Z kolei tą miejscówkę warto potraktować jako taką ciekawostkę, która zdecydowanie pomoże wam w wygraniu 1 na 1. Dlaczego? Ponieważ znowu mamy element zaskoczenia oraz jesteśmy znacznie wyżej niż przeciwnik, co z pewnością ułatwi jego przebicie. Można mu celować w dach wieży lub w osłonę silnika, a celowanie w osłonę silnika zwiększa szanse na podpałkę, zawsze dodatkowy damage. Da się tam łatwo wjechać, jak i równo łatwo zginąć na początku bitwy, ponieważ jesteśmy osłonięci tylko na jednym z trzech przestrzałów. Ale gdy mamy sytuację 1 na 1, możemy łatwo zdobyć przewagę nad przeciwnikiem, oddając darmowy strzał bez konieczności rewanżu oraz decydując, czy mamy zjechać na prawą stronę pagórka, czy na lewą, tak by przeciwnik nas nie złapał na przeładowaniu. Duży plus. Widzimy przeciwnika, dostaliśmy spota, oddajemy szybki strzał i cofamy się do tyłu, chowając się przed strzałem wroga. Teraz możemy zdecydować, czy zjechać w prawo, czy w lewo. Da nam to dodatkową przewagę, która może nam pomóc w wygraniu starcia. Przy boostach na kopalniach nie będę się rozpływał jak Mickiewicz w Panu Tadeuszu, tylko pokażę wam, jak na nie wjechać i co one oferują, bo mogłoby mi filmiku braknąć. A tak, ja się przymknę, wy się czegoś nauczycie, ucieszycie oczy widokami, po czym wejdziecie do bitwy i z palcem w 4 literach ją ugracie. Także miłego oglądania, a ja się na razie przymykam.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down. Don't let the sun go.
I tym sposobem dotarliśmy do najprostszej mapy z boostami, czyli klasztor. Są tak proste te boosty, że nawet da się tam togiem wjechać. Niestety to, że da się tam wjechać praktycznie wszystkim, nawet togiem, jest największym plusem i największym minusem tego boosta, bo niezależnie od tego, jaki mamy czołg, jak szybki, jak zwinny, jak szeroki, jak wysoki, wjedziemy tam po prostu wszystkim. A jeżeli dostaniemy spota albo przeciwnik pomyśli, że tam ktoś może być, więc może tam wjechać nawet mausem. Więc to są właśnie jego największe plusy i minusy. Ale jeżeli trafi nam się przeciwnik, który w ogóle nie ogarnia WOTA, możemy się ustawić praktycznie w samym rogu boosta. Jesteśmy nie do wykrycia, nawet przez zasięg radia. Więc dla takiej artylerii, przepraszam, że to powiedziałem, jest to praktycznie miejscówka idealna. Tylko za pomocą radia. Teraz przejedziemy sobie do drugiej części tego boosta.
Jest bardziej takie schronienie przed artylerią i z większymi możliwościami ataku przeciwników. Czy to z dolnej dróżki, czy z górnej. I teraz tutaj kolejny przykład na to, że nic nas nie wyspotuje poza radiem, jeżeli się odpowiednio podjedzie. Tam Snakebite próbuje wszelkimi sposobami podjechać, ale mu się niestety nie udaje. Dopiero gdy my podjedziemy na tą odległość właśnie, to są nam w stanie wyspotować. I tam jest właśnie barrier block. Więc przeciwnicy też mogą pomyśleć, że skoro tu jest barrier block na takim prostym wjeździe, to pewnie wszędzie są, więc większość może nie próbować dalej i olać tę sprawę. To jest kolejne potwierdzenie, że spot tylko za pomocą radia i tylko kiedy się podjedzie bliżej. Więc ten boost może być naprawdę użyteczny, ale może być też nadużywany i to jest właśnie jego minus. Wszystkim da się tam wjechać. No i tu mamy krzaczki, więc z odpowiednim camo, możecie mi uwierzyć, da się wykrywać czołgi takim Vanguardem, LC Evenem czy LC Bisem. Małe czołgi z dobrym camo, z siatą i lornetą i spokojnie da się wykrywać te dwie dróżki. I tu jest właśnie przestrzał na tą wyższą drogę i można spokojnie strzelać. Z kolei ten boost jest nieco trudniejszy, ponieważ wymaga od nas większych umiejętności skręcania w lewo i w prawo. Ale tak poza tym nie różni się praktycznie od poprzedniego. Tu jedynie musimy uważać, żeby nie spaść jak tempak i zdjąć sobie połowę życia. I mamy całego boosta dla siebie. Jest to naprawdę bardzo duże pole do schowania się, nawet przed artylerią. Zaraz dokonamy testu, z jakiej odległości da się wyspotować poprzez radio. Bo tam znowu jest taka wnęka, taki dołek, gdzie można się schować przed czołgami poniżej boosta. I oni nie są nas w stanie wyspotować, bo nie będzie żadnego hitboxa czołgu do wyspotowania. Jesteśmy wyspotowani.
Szósty zmysł zniknął, zniknęliśmy z mapy i w tej odległości jest w stanie wyspotować nas przez radio. Tylko wielkim minusem tego boosta jest to, że nie mamy jak bronić bazy, nie mamy jak wyspotować. Dopiero gdy podjedzie się na tą półeczkę i z dobrym spoterem jesteśmy w stanie obronić bazę, więc ten boost jest tak jakby boostem ostatniej szansy, by przeżyć do końca bitwy. Coś w tym stylu, bo dopiero na tej półeczce mielibyśmy jakąś szansę wykryć kogoś na skraju bazy, ale w inny sposób nie ma jak. Ten boost chyba jest jednym z bardziej znanych boostów. Oprócz tamtego, który się przejeżdżało przez wodę, tamten już jest niestety zablokowany. Mowa tu o booście na D9. Tam już jest barrier block. To jest standardowy wjazd. Widziałem już dosyć dużo ludzi, którzy go używa. Między innymi po to, żeby przestrzelić się na ten prawy przepychacz, żeby ostrzeliwać już czołgi, które tam przejeżdżają, takie niszczyciele, taki szybki damage oraz po to, żeby szybko przejechać na tą stronę. Bo można wjechać na tego boosta i od razu zjechać jest się o wiele szybciej po tej stronie, niżeli by się jechało dookoła, wiadomo. Tu nie ma sensu wjeżdżać, bo nie ma praktycznie po co. Jest momentalny spot, ale trzeba uważać właśnie na tą skałę, bo można się na niej zawiesić. Właśnie tak jak teraz. Da się z niej wyjechać, tylko mi to zajęło półtora minuty, więc za te półtora minuty to czołgi z tamtego przepychacza od swojej bazy zdążyłyby już tu podjechać i mnie rozwalić, więc na to też trzeba uważać. Ale tą półkę da się też również skontrować właśnie ze strony przeciwnej, o czym bardzo mało ludzi wie. Wystarczy tak podjechać i zaczepić jedną gąsienicę właśnie o tą półkę. I już jesteśmy na tym booście. I szybki przejazd na prawą stronę już stoi przed nami otworem.
Jak już wspominałem na początku, na niektóre boosty można wjechać nawet tokiem. Tu jest jeden z przykładów. Bardzo śmiałych przykładów, bo szczerze wątpiłem, że tam wjedzie, ale jednak to ogromne gówno dało radę.